Witam. Chciałbym omówić coś, o co mnie prosiło już w sumie łącznie pewnie kilku widzów, czyli moje sterowanie, jak to u mnie wygląda na samolocie. Więc właśnie ciężko to będzie mi omówić, bo to sterowanie ja ustawiałem wieki temu i dlaczego tak, a nie inaczej, to sam już nie pamiętam. No ale chciałbym to po prostu najzwyczajniej pokazać. Tutaj mamy pierwsza rzecz w sumie taka, włącz wyłącz instruktora Z. To jest coś, co już chyba mówiłem w poradniku, jak wpaść w korkociąg, jak wymusić to, nie? Czyli Z, włącz wyłącz instruktora. U mnie to przełącza te rzeczy. Raz klikam, drugi raz klikam, trzeci raz klikam, czwarty raz klikam, wraca to do sterowania myszą. Ja używam to w dwukliku, czyli dwa razy klikam. Wtedy sobie mogę zrobić więcej tym samolotem, co tam sobie chcę. I znowu dwa razy klikam, wracam do sterowania myszą i mam kontrolę nad samolotem, taką powiedzmy normalną jak na RB-ku. Więc tak, to jest pod Z. To nie wiem, co to w ogóle jest i dlaczego tak. Oś przepustnicy, ja używam kółko myszy, no i czwarty przycisk myszy. To są boczne pod kciukiem przyciski myszy. Kółkiem tak naprawdę schodzę z wepa i wchodzę na niego. Albo jakieś takie nieduże korekty robię. Natomiast czwarty i piąty przycisk myszy to już takie bardzo intensywne, szybkie schodzenie, wchodzenie ciągiem, tak? Tutaj oczywiście jest na nie. Tak widać, mam podłączony joystick. Go raczej na RB-ku nie używam, więc to nieistotne, ale te rzeczy są chyba najważniejsze w sterowaniu samolotem. Oś pochylenia AD. Tak to wygląda, tutaj te wartości są mniej więcej tak ustawione. Nie wiem, czy ja to zmieniałem, mi się wydaje, że ja to ustawiałem sobie pod siebie, ale kurczę, to było tak dawno temu, że serio nie pamiętam. Ale pokazuję, żeby było wiadomo. Oś pochylenia, W do góry, S do dołu, czyli jakby ten ster wysokości chyba, tak? Niektórzy wiem, że mają na odwrót, mają S do góry, W do dołu, niektórzy mają pod shiftem, kontrolem i też latają na najwyższym poziomie, nieistotne. Ja to mam tak, ja tak latam, tak mi jest dobrze.
No i oczywiście oś odchylenia, czyli ster kierunku. To jest joystick, tutaj nie wiem czemu tak, EQ. To jest coś, to jest tak ustawione i to jest coś, co bardzo używam. Ja akurat ze steru kierunku bardzo lubię używać, bardzo często go używam i moim zdaniem daje on bardzo dużo. Gdzieś wektorowanie ciągu nie wiem, to pewnie i tak nie jest ustawione tak, jakbym chciał. Dopalacze to jest chyba w ogóle też ustawione pod mysz gdzieś. Nieistotne. Klapy to są istotne rzeczy. R i F. To jest joystick. To jest RF. Wysuń, schowaj X. Czyli tak jak widać, praktycznie mam wszystko pod lewą ręką. Wysuń, schowaj podwozie. I te rzeczy tak naprawdę to jakieś tam strzelanie i nie strzelanie to już moim zdaniem jest mało istotne. Ja jetów nie latam, więc też jakieś strzelanie tutaj rakietami czy coś, to one były raz ustawione, byle jak tak naprawdę i trochę polatałem i mi się znudziło. Nie wiem, czy tu jest coś istotnego tak naprawdę, ale pokazuję, tak. Wejdźmy na pełną, bo tu będzie pewnie trochę więcej. I znowu przelecę od góry do dołu dla zainteresowanych. Tu jest ciekawa rzecz, czyli lewy, prawy hamulec. Jeżeli chcemy mieć dość dużą kontrolę nad samolotem, ale na ziemi, tak? Kiedy kołujemy na pasie startowym albo lądujemy i lecimy na jakiś hangar, chcemy skręcić, albo na przykład wylądowaliśmy sobie na naziemnych airbagach, tak? I powiedzmy chcemy coś hardkorowego zrobić, zająć samolotem jakąś strefę, co jest możliwe. Wtedy potrzebujemy dużej kontroli nad samolotem. Jak to uzyskać? Oczywiście no, samolot kołując, no to sterem kierunku, czyli u mnie ustawiony Q i E, ster kierunku, możemy tym samolotem skręcać, ale największą kontrolę da nam używanie lewego i prawego hamulca w samolocie. Ja mam to oczywiście razem ze sterem kierunku, ten lewy i prawy hamulec, więc jak kłuję, to jedno i drugie razem jakby działa. To jest fajna opcja. No tutaj myślę, że to są jakieś takie pierdoły, tak naprawdę mało istotne. Nie wiem, gdzie to jest, ale ogólnie Jakby rozglądanie się mam pod prawym przyciskiem myszy. Bo to też jest istotne, wiele osób o to pyta, czym klikasz, żeby rozglądać się. Nie, niczym nie klikam. Znaczy klikam, ale myszą. Prawy przycisk myszy i wtedy się rozglądam myszą, trzymając ten prawy przycisk myszy. Jakieś rzeczy jak śmigłowiec czy coś, to nawet nie wiem, czy ja w ogóle mam tak naprawdę ustawione. Ja nie latałem śmigłowcem już dawno, dawno temu. Wspólne może, nie wiem, to przelecę, może coś tu będzie istotne. Jak widać, dużo rzeczy nie mam ustawione. Kiedyś to miałem ustawione, ale to kurczę. Też mi się skasowało kiedyś. Dużo rzeczy się tu dziwnego działo. Nie wiem, czy tutaj coś będzie ciekawego. Przelecę po prostu, czy coś jest ustawione. Mówię, ja mam mnóstwo rzeczy nieustawione. Jeżeli chodzi o czołgi, to tak naprawdę trzeba wejść tutaj. No to jest to obecne, co używam, co widzicie. W czołgi ja dawno nie grałem, ja wiem, że to chyba tutaj czołgi najlepiej działają. Dlaczego mam osobno? Chyba jak mi się wydaje, jak podpiąłem joystick, to coś tam mi się zaczęło chrzanić na tych czołgowych. Nie do końca mi to działało, musiałem to rozdzielić. No nieistotne, i tak mało gram czołgowych. Jak to wygląda u mnie? U mnie to jest hardcore oczywiście, bo automatyczna skrzynia biegów nie. Do przodu W, do tyłu S, ale jak jedynie na manualnej, znaczy na automatycznej skrzyni działa S do tyłu, normalnie tu W jest gaz, sterowanie czołgiem wiadomo, to nie wiem nawet, lewy, prawy SK to ogólnie jest hamulec. Kiedyś się bawiłem tym lewym, prawym hamulcem w czołgach, czasem to dodaję, czasem, ale zazwyczaj to więcej chyba problemów robi niż przynajmniej kiedyś, jak to testowałem. Próbowałem to wdrożyć w moją grę, ale kurczę, to było ciężkie, ciężkie, żeby rozdzielić te, żeby coś to dało więcej w rozgrywce, hamowanie lewym, prawym hamulcem. No i oczywiście biegi Q, Z i bieg luz E. To jest coś, co mówię, ja tak gram na czołgach, no a pewnie jeszcze parę osób może gra tak. Jakieś reszta rzeczy to tak naprawdę ja nie pamiętam nawet. Dużo jest pod mysz, tutaj czwarty, właśnie piąty przycisk i tak dalej.
Po prostu to przelecę i tyle. Dobra, samolot. Przelećmy się, żeby tutaj pokazać. A może najpierw pokażę właśnie te Q, nie? Jak klikam Q, to jest hamulec. Klikam E, też jest hamulec, ale prawy hamulec. I teraz zobaczcie. Prawe koło jest teraz shamowane. Samolot dosłownie pączki może kręcić. Mamy bardzo dużą kontrolę nad samolotem. Hamulec prawy ładnie trzyma. Dobra, startujemy. Co bym chciał tutaj jeszcze pokazać, lecąc? No ogólnie to sterowanie, wiadomo, jak mówiłem, u mnie to wygląda tak: Q, E, W, S, A. No jak widać, roll w tym samolocie nie jest za duży. D. Ale jeżeli weźmiemy na przykład WQA, to robi się coś takiego. Ten roll jest dużo większy, nie? Prawy przycisk myszy, sobie obserwujemy przeciwnika i tutaj możemy działać. Sobie dodać jeszcze S do tego, to już też może pomóc nam w rolowaniu. To jest spoko rzecz. Więc ten ster kierunku u mnie cały czas praktycznie jest używany. Po co jeszcze się przydaje, taki mały protip teraz, po co się przydaje te Z-ka, czyli klikam Z-kę, celowanie uproszczone, sterowanie realistyczne, pełna symulacja i znowu mysz. Jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, robimy nurka na przykład na jakieś pojazdy i w ostatnim momencie zdajemy sobie sprawę, że się nie wyrobimy, możemy kliknąć dwa razy Z-kę. I teraz widzieliście, jakie było przeciążenie. I znowu dwa razy wchodzimy w mysz. Co to nam daje?
Target. Everything's fine. How are you?
Tutaj w tym modzie, który widzicie u dołu, te różne cyferki. Pierwsze to jest elewator, teraz on jest na 5%. Jeżeli kliknę W, on jest na, no, w okolicach 40 paru procent. Czyli to jest ten ster wysokości, tak? Ale jeżeli przejdę do sterowania jakby joystickiem, dwa razy kliknę tą zetkę, robi się na 100%. Samolot teraz zaczyna trochę głupieć i po pewnym czasie on wpadnie w korkociąg, więc nie ma sensu tego długo utrzymywać, ale w sytuacji, w której chcemy się wyrobić przed ziemią, To naprawdę potrafi nam ocalić tyłek. Zależy też w jakim samolocie. Niektóre samoloty urywają skrzydła, bo się robi za duże przeciążenie. Więc jeżeli nurkujemy na jakiś, powiedzmy, pojazd i wiemy, że się nie wyrobimy, klikamy te dwa razy Z, wtedy elewator wchodzi na 100% i możemy się ładnie wyrobić przed tą ziemią. Co do jeszcze wchodzenia w ten celownik, to mam to pod myszą. Więc tak naprawdę sobie jaką macie myszę, tak sobie możecie to ustawić. A tak poza tym to chyba będzie już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć.